Nie wiem, czy też tak czasami macie, że żałujecie czegoś w życiu. Żałujecie, tak. Ja oczywiście nie żałuję tego, że ostatnio byłem narąbany w trzy dupy, jak nagrywałem odcinek i wtedy montowałem. <laughs> Ale trudno. Dzień dobry wieczór. Dzisiaj powiem o grze o melon i dlaczego ta gra się skończyła i trochę podsumuję tą całą grę. Było trochę konkursów, dużo pytań oczywiście wysyłaliście, ale dlaczego gra się kończy? Fajnie to zabrzmiało, bo wczoraj żeście w ogóle zobaczyli ostatnia gra o melon i wybuchło. Jak to ostatnia? Czemu ostatnia? I w ogóle, przecież gra o melon na moim kanale ma wielu zwolenników, bo był to jeden z takich kluczowych projektów, które ostatnio realizowałem i już wam tłumaczę czemu i co się dzieje. E, a mianowicie czuję już zmęczenie, małe zmęczenie materiału i, i wypalenie tego wszystkiego i nie będę tego kontynuował właśnie z tego powodu, że czuję wypalenie. Ale nie wykluczam tego, że ten konkurs powróci w lepszej lub gorszej formie. Oczywiście mówię teraz o konkursie dla widzów, bo jeżeli okaże się taka sytuacja, że będę miał z kim nagrać grę o melon z jakimś youtuberem, zrobię to oczywiście. To nie będzie żaden problem z tym, że po prostu ta wersja dla widzów, w której ty siedzisz przed komputerem i klikasz w adnotację, na razie się kończy. Pewnie wróci, wtedy się zmieni formuła programu i tak dalej, i tak dalej, ale to się kończy. Ja za chwilę właśnie, może już polecę, bo przecież to jest vlog, to mogę wziąć, mogę kurde wziąć kamerę i mogę zapieprzać do bok do pokoju. Eee, to zaraz też się... O, tak, super, widzicie mnie. Eee, to też przyznam szczerze, że właśnie lecę montować odcinek z Iwunią. Eee, odcinek, który żeśmy nagrali właśnie o gry o melon i, e, i tak to wygląda. Mam już jej, jej tutaj nagranie.
Włączyłam.
Chcecie zobaczyć, jak wygląda? <laughs> Tak wygląda.
Co?
<laughs>
Lubię kotki, uwielbiam, kocham.
E, nie, nie, to jest nasza prywatna rozmowa, <laughs> w której już nie będę, e, że tak powiem, wam upubliczniał. Dlatego to się kończy. Dzięki wam serdeczne, że po prostu byliście z nami, ze mną, że byliście przez taki długi okres czasu, jeżeli chodzi o grę o melon. Życie Mateusza, kolejny odcinek uważam za zamknięty. Dziękuję.